Jestem ulany.
Wiemy.
Nawet Amongu.
Ale ja wpylam fajnie. Let's go, mam flasha.
Jaka małpa wielka.
Panda!
Małpa wielka. Ojej. Oj, chuj, małpa wielka.
Dawidek, to było ciekawe.
Bardzo.
Ciało upadało.
Dobrze, ja jestem pewien, że Jaskier jest czysty i go kliruję.
No co ja mam powiedzieć?
I patelnia.
No ja...
No
Patelnia też.
Czysty.
Ja też jestem czysty.
Liczyłem, ile Jaskier taska robił i wyszło.
No Jaskier jest czysty na pewno.
Dawidek nie mógł tego killa zrobić.
No i dobra, no.
Ale gdzie jest ciało w ogóle?
Poczekajcie.
No nie wyszło mi no.
Kto zabił?
No,
Nie wiadomo.
Dobra, o co chodzi w ogóle? Gdzie jest ciało i co się stało, Dawidek?
No Kubek powie.
No nie, na Medbayu byliśmy, idziemy, Dawidek na mnie patrzy, jak się skanuje, później idziemy w stronę Upper Engine. Ja najpierw Dawidek wchodzi i po chwili ja i widzę, jak ciało upada.
Czyli co, że się odbił mozzarella?
Wiesz co, nie było animacji zabójstwa, nie było tej krwi, po prostu ciało upadło. I teraz nie wiem, czy Dawidek jesteruje to mega i po prostu miał lucky time'a po prostu na to, czy zabił, ale ja nie widziałem w ogóle zabójstwa, ja widziałem tylko, jak ciało upada.
Mhm.
Czy mamy altruistę, znaczy nie altruistę, tylko tego, co podpala i po chwili zabija?
Arsonista. Nie, chyba, ale on musiałby być obok, nie?
Sonic to podpala chyba, tak?
Arsonista, no, ale...
Nie, Wiem, że jest taka rola, możliwe, że mamy.
Ale nie, bo my chyba nie mamy evil neutralnych.
Mamy, no, mamy włączone, więc może to tak być.
Dobra.
Nie wiem, ja nie potwierdzam, ciało upadało, ale nie widziałem tej krwi, jak się zabija, więc...
Ale ty, Dawidek, jak to z twojej strony wygląda, Dawidek?
Nie będę się bronił, widział co widział, dajcie skipa.
Ale że co, że się od ciebie odbił, czy o co tutaj chodzi?
Ja sam nie wiem, co tam się wydarzyło. To jest najlepsze. Ja widziałem, jakby leżało. Ja dlatego mówię, że skipa.
Okej.
Dobra, to ja daję.
Ja bym stosował Dawidka trochę, ale okej.
Stosował też bym go, ale ja myślę, że to jest Jester i po prostu teraz, wiesz, mówi, że nie trafił. Ale to było tak, on widział, że ja idę za nim i on na Upper Engine po prostu na górze walnął tego killa. Ja byłem dosłownie za nim prawie, więc moim zdaniem albo ma minusowe IQ i zabił, <laughs> choć wiedział, że idę za nim, albo jest Jesterem i ktoś właśnie zgadł.
No.
Ja bardzo proszę, żebyście pamiętali, że Jaskier jest czysty. Dziękuję.
Okej.
Czyli Jester.
Ciekawe.
No ale żeby strzelać w Jestera... Dziwnie, dziwne
Impostor wiedział, że to Jester.
Czemu wiedział?
No bo Impostor wiedział, że go zabił.
I dlaczego ty jesteś taki ogromny?
Bo jestem Giant, modyfikacja.
I co ona robi?
Wolny jestem. No jestem tylko wolny.
<laughs> IRL.
Ciało na elektryku.
Powiem.
Dobrze, ja również chciałbym oczyścić Cubka, więc Jaskier i Cubek w 100% są czyści.
Ja też.
Okej.
Czyli rozumiem, że był teleport, bo mnie
ryzykujesz, tak mówiąc.
Do wenty.
przeteleportowało z elektryka do reaktora.
Bo do wentów było, do wentów.
Jeszcze raz Itachi kto jest? Ja i kto?
A, do wentów, okej.
Ty i Jaskier.
I Geralt?
Mhm.
Nie, ty i Jaskier, tak.
Jaskier, okej, Jaskier,
Był teleport do wentów, prawda? Bo mnie też do wenta tepło.
No tak.
No.
Mhm, tak.
Tak, każdego
Powiedzcie mi, bo ja chyba widziałem agro niedaleko Japonsów O2. To ty byłeś, czy kto mi tam przebiegał?
Nie, no mnie z tobą tepło bodajże na admina na Wenta.
No tak, ale potem jeszcze ktoś przebiegał na tym korytarzyku obok O2. Nie wiem, kto tam był chwilę temu.
Nie, nie, nie.
Nie, no ktoś mi przebiegał, albo Itachi, taki chyba czarny skin mi się wydawało. Że Jaskier, Itachi albo Agro. Ale nie dam sobie głowy uciąć. No bo ktoś mi
Nie wiem.
A gdzie dokładnie?
przebiegał obok.
Ja
No
Gdzie?
chciałem
obok O2 się mijałem z kimś.
A to nie, to nie ja.
Nie, mnie tam nie było.
zwrócić uwagę, żeby nie robić takich zabaw basenowych w elektryku, bo to się może skończyć jakimś dziwnym killem.
No bo tam było chyba nas wszyscy w jednym momencie.
No. Jakbyśmy mieli bombera, to by był koniec świata po prostu.
Bomber. Mhm.
No jedna bomba i po sprawie.
No dlatego ja tam byłem dalej. Z niepokojem się przypatrywałem.
Ja też tak wchodziłem, wychodziłem na tym speedzie, bo się bałem o jakąś bombę taktyczną. Dobra, to co robimy? Bo to był ciało w elektryku, a tam było was chyba 6 albo 7 w jednym momencie, to nie wiem, jest sens w ogóle głosować na kogokolwiek.
No.
Ale jak działa to przeteleportowanie do Wenta? Każdego tepa wtedy?
No tak, impostor klika umiejkę, no i teleportuje każdego
Każdego.
Mhm.
raz na mecz.
Czyli ktoś, kto nie był w elektryku, został przeteleportowany do Wenta przy elektryku? Czy jak to było?
Nie, wszystkich
Czy istnieje szansa?
Randomowo
Randomowo.
randomowo do różnych rodnych eventów tepa.
A, randomowo. Okej.
Okej, okej.
No nic nie mamy, no tutaj dobrze wykorzystał rolę po prostu impostor, znaczy modyfikację. Ale na szczęście drugi raz już nie może.
To tam starajcie się nie zginąć, Kubek i Jaskier, nie wiem.
Jestem wolny.
No to też tam nie
Ale mam pomysł.
Ja wiem o tym, no.
Okej. Słucham?
Dobra. Ogólnie to patelnia jest impostorem, możemy go wyrzucić. Dziękuję.
I mogę w to uwierzyć.
No ok.
Bo wiem, jaką ma rolę i dać.
No chyba każdy wie, nie?
Że mogę uwierzyć.
Chyba każdy wie jak. <laughs> Rain Evansland, wiadomo.
Ale Nevanowi się spodobał ten bind.
No strzelaj patelnia w tego.
<laughs> Dokładnie. Strzelaj, strzelaj Witachiego.
No wiesz, muszę pomyśleć.
Musisz poszukać.
O,
<laughs> No.
<laughs>
No niestety, to nie był Seer, to był trapper,
No i nie trafił.
O!
moi drodzy.
<laughs> A mamy drugie głosowanie.
Ale to chyba nie ma co, bo może się pojawić ten traitor, nie?
Traitor może się pojawić i jeszcze jest neutral.
No to skipnijmy, nie ma co.
No skip.
Nie mogę zagłosować, kurczę.
Jak to nie? Nie?
Nie.
Nie, nie mam w ogóle na dole.
Co ty?
No nie gadaj.
O nie.
No i 150 sekund AFK.
Mhm.
Mogę wam...
Piękna jest dziś pogoda.
Tak.
Tak. Słoneczko świeci pięknie teraz. Mhm.
Rozumiem, że ty na innej półkuli żeś, dobra, luz.
Ta, ta.
No. Ziemia jest okrągła.
Myślałem, że płaska.
To miało więcej sensu.
Jest szansa, że my mamy jako drugiego plagę, w sensie... Nie wiem.
Szansa jest zawsze, nie?
Mało tych killi padło.
No jak mało, prawie pół lobby.
A nie wiem.
Chryzantemy złocistą, litrówce puczystej.
Żółwce czystej.
Nie, to jeszcze minuta.
<laughs> Rajska cytrynówka.
Ja chciałem tylko powtórzyć, żebyście nie zapomnieli, bo takie tendencje są, że Cubek i Jaskier są czyści na 100%.
No rozumiem.
Okej, okej. Mnie nie trzeba sprawdzać inaczej, jakby co. Jakby dla własnego bezpieczeństwa. Sprawdź Geralta, czy nie jesteruje przypadkiem.
Nie.
Senti, sprawdź Geralta, bo ja coś czuję, że to on.
Hunter raczej nie jesteruje.
Takie mam podejrzenie.
Mówię od razu. Tylko
No ale to będziesz sprawdzony, Geralt. Od stóp do głów.
proszę bardzo.
No mi tak troszeczkę Geralt lekki sus na niego, ponieważ w rundzie, kiedy się wszyscy tepnęliśmy do wentów, no to Geralt zgłosił wtedy to ciało. No i tak na logikę, no jak wszyscy się tepamy, no to i nagle dwie osoby zostają w tym, no to myk od razu zabicie, self-report, taki, ale to wiadomo, to
Nie, ja też się tepłem. Na początku też się tepłem. Nie, jak chodzi o to, to ja się tepłem z Cubkiem i wtedy dopiero poszliśmy.
No dobra, koniec rundy. Znaczy się zaczęła.
A. No.
Okej.
No.
Ja pierdolę.
Essa!